Sport to jest styl życia i sądzę, nie ma lepszego stylu życia niż właśnie życie ze sportem.
Nie, nie spodziewałem się, że będzie tak fajnie, ale było naprawdę fajnie. Bardzo ciekawe rzeczy mówił.
No, bardzo bym chciał też zostać y, kierowcą rajdowym, ale wolę zostać przy piłce, bo to jest jednak moja największa pasja.
Ważne jest to, żeby zrozumieć, że które rzeczy tak naprawdę mają negatywny wpływ na, na, no, na nasz sport, tak? Na naszą pasję. Ponieważ i to jest ważne, żeby je ograniczyć. No, jak każdy młody, też kopałem w piłkę. Nie, niestety albo istety nie byłem dobry w tym, chociaż grałem w, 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 w klubie na osiedlu, gdzie, gdzie mieszkałem. Chciałem być zawsze bramkarzem. Z biegiem czasu, jak stawałem się, jak szedłem do góry, w, w, jeśli chodzi o wyścigi, no to ta piłka w pewnym momencie zeszła na bok i sądzę, że dobrze się, że się tak stało, ponieważ nigdy tak dobrym piłkarzem nie byłbym jak kierowcą. Jednak w sporcie samochodowym sądzę, sporo, sporo dobrego zrobiłem i miejmy nadzieję, że jeszcze zrobię.
Czego ciekawego się od Roberta Kubicy dowiedziałeś?
Dowiedziałam się, jak się żyje na torze, jaką to może być dużą pasją i bardzo dużo nam opowiadał o swoim życiu, o tym, jak, co się dzieje na torze w czasie jazdy i jak można pogodzić tor i życie prywatne.
Widzisz jakieś wspólne cechy przy treningu i kierowcy rajdowego i piłkarza oprócz tej pasji?
Tak, muszą obydwu wkładać wiele pracy w to, co robią i nie mogą się nigdy poddawać i to jest też gra taka zespołowa.
Jak jego grupa zrobi błąd, na przykład źle zamontuje opony, tak samo jakby nasza obrona w, w, pi- w piłce nożnej, w drużynie, s- na przykład obrońca by stracił piłkę i wpadła bramka.
Każdy miewa lepsze i gorsze dni, każdy miewa lepsze wyścigi, lepsze mecze. Jest bardzo ważne no, poświęcenie, tak? Dążenie do celów, do marzeń. Nigdy nie należy się poddawać, tak? Nawet jeśli się ma gorsze dni, gorsze mecze, e, zawsze e, trzeba zacisnąć zęby, iść do przodu i e, uczyć się od jak najlepszych.
Zapadło mi w pamięci, że trzeba walczyć do końca i nigdy się nie poddawać. E, Trzeba się uczyć dobrze, żeby e, dużo później umieć w sporcie i bardzo dobrze trenować, starać się jak najmocniej i chodzić cały czas na treningi.